Ok, a teraz słuchajcie, bez wymówek. Ćwiczymy 5 minutek. Na co dzień masz tyle czasu. Pozycja stołu. Dłonie na szerokość barków, kolano na szerokość bioder. I rozpoczynasz spokojne flow ze swoim oddechem. Wydech. Pozycja kota. Odpychasz matę od ziemi. Rozszerzasz łopatki. I wdech. Powoli opuszczasz brzuch. Patrzysz przed siebie. I wydech. Kot. I powolny wdech. Krowa. I jeszcze raz wydech. Na wdech unosisz głowę i czujesz, jak twój brzuch rozciąga się. I jeszcze raz wydech. I wdech. I wróć do neutralnych pleców. Wyciągnij prawą nogę do tyłu, podwij palce prawej stopy i unieś nogę na wysokość biodra. Wyprostuj lewą rękę obok ucha, pozostań. Oddychaj. I powoli opuść rękę, opuść nogę. Druga strona, wyprostuj lewą nogę. Unieś nogę na wysokość biodra. Wyprostuj prawą rękę przy uchu, oddychaj. Cały czas patrz w matę obok swojej lewej dłoni. Jeszcze jeden oddech. I powoli opuść rękę, opuść kolano. Raz na wydechu przyciągnij kolano do czoła albo do nosa i wdech. Unoś kolano, przyciągaj stopę do głowy. Wydech, kolano, czoło albo nos. I wdech, unoś kolano w górę, stopa do głowy. I wydech. I wdech.
I wydech. I wdech. I zakończ. Opuść prawe kolano. Teraz lewe kolano. Wydech. Kolano, nos. Wdech. Kolano w górę, stopa do głowy. Wydech. Kolano, nos. I wdech w górę. Znajdź swoje flow. Na wdechu kolano w górę, stopa do głowy. Wydech. Pozycja kota. I wdech. I zakończ, opuść kolano. Przenieś ciężar na lewą dłoń. Unieś prawą rękę do góry, do nieba albo do sufitu. Zależy, gdzie ćwiczysz. Spójrz na swoją prawą dłoń. Oddychaj. Możesz się łagodnie uśmiechnąć, ale tutaj pięknie. I na wydechu powoli przenieś rękę w dół. Teraz lewa w górę. Oddychaj. I wydech. Przenieś rękę w dół. Złącz duże palce stóp. Balasana, pozycja dziecka, kolana szeroko. Opuść brzuch pomiędzy udami i czoło na macie. I powoli unieś głowę i podejdź rękami w stronę kolan. Możesz tutaj zakończyć praktykę. Możesz położyć się w shivasanie i odpocząć. Albo możesz przejść do kolejnego wideo.